No, ale ta fajna, to taka jest delikatna. Chociaż ta jest ostrzejsza na końcu, no.
No, jest ostrzejsza, nie? Na końcu.
To chyba tą weźmiemy.
To tą. Okej.
No.
It's normal one, five bottles.
Of normal 5 bottles.
Yeah, it's beautiful, beautiful price.
Okay, so 5 liters of this.
Yes.
Okay.
5 butelek oliwy.
5 butelek oliwy.
I lepiej niż plastikowym tym. Więc wszystko, wszystko lepiej.
Lepiej, super. No.
No.
Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj wjechaliśmy do naszej miejscowości tak troszeczkę dalej. Tutaj się jedzie totalnie pod górę. Tutaj bardzo często, słuchajcie, domy są na wzgórzach. I dzisiaj przyjechaliśmy do takiego miejsca, gdzie robią oliwę z oliwek. I to jest taki olive mill. I to jest taki młyn, gdzie po prostu z oliwek tłoczy się oliwę. I właśnie my dzisiaj mieliśmy taki plan, że tutaj przyjedziemy, chcieliśmy zobaczyć, jak to wygląda i oczywiście posmakować tej oliwy, bo są różne rodzaje i wybrać tą, która będzie dla nas najlepsza. Jak się okazało, znaleźliśmy to bez problemu, bo było bardzo blisko. Zobaczcie, ile tutaj oliwy sobie stoi. Ile tutaj butelek. My już swoją właśnie kupiliśmy.
Bye.
<laughs> To na pamiątkę po prostu w ramkach chyba <laughs> tworzę.
<laughs> Tak. No. A ja to włożę do bagażnika?
A po co wam tyle oliwy?
Mhm.
No kochanie, przyda się.
Przyda się.
Nie będziemy musieli aż tak bardzo oszczędzać. <laughs> Bo w Polsce kupić dobrą oliwę to jest naprawdę... A tutaj mamy wiadomo skąd, tłoczoną tutaj. Więc super. O, ta może wstaw. No i tutaj lokalne oliwki są, tak, są mielone i jest robiona z nich oliwa na różne sposoby.
Przemilane.
No nie, tutaj coś skapło, mało się uważaj, bo szkło.
Niesamowite.
Gdzie idziemy?
O, fajny widok w ogóle.
O, zobaczcie, tutaj nawet rosną oliwki.
Tu rosną oliwki. Można zbierać od razu wziąć.
Patrzcie.
A tu jest ten kościółek.
No to jest ten kościółek. W niedzielę było słychać dzwony właśnie z tego kościółka.
Nagraj te dzwony, fajnie. Mhm.
Naokoło młyna też rosną oliwki wszędzie. Zobaczcie, jakie śliczne. A tam mamy figi. Ciekawe, czy są na drzewach figi. Zaraz zobaczymy. Tu są figi, ale chyba nie widzę owoców. Super. O, urządzenie do mielenia oliwek, nie? Że tutaj pewnie to były zgniatane te oliwki i tutaj dołem już tak, i dołem wypływała oliwa. Tutaj jest nawet taki lejek jakby.
No, fajnie.
Nie? Że to takie stare, że kiedyś w ten sposób oliwki wyciskali.
Aha.
Super. Teraz to pewnie jakoś idzie maszynowo, ale tak, zobacz, jakie to super.
Widzę.
I tu już sobie normalnie płynęła oliwa. Piękne Marusisi.
Marusici z góry.
Marusisi z góry, tak. A tutaj jest jakiś apartament z basenem. Bardzo malutka miejscowość, mikroskopijna. <laughs> Mikroskopijna na mapie, naprawdę.
29.
No cały czas żyłem, o co
Widziałem w internetach z tą pogodę, że uważajcie, lato nie odpuszcza i tutaj u nas właśnie 30 stopni, nie?
Mhm.
Pęknięte, ale
Po chorwacku.
pęknięte, że sobie miałem włączone, o co ci chodzi?
I Pisak. Teraz gdzie ten zjazd do Pisaka?
Pewnie gdzieś będzie super w dół.
Tu? Tu?
Gdzieś powinien być znak. Tu chyba nie.
No tu jest tylko takie...
Nie, nie, bo to jest droga bez... To jakieś apartamenty pewnie.
Będzie ale fajnie głowie.
Tu?
A,
Ale głowie. No nie, no znowu mi się złamała.
czekaj. Pisak, tak, tutaj.
Dobra, to nie będzie Undertale.
Plaża, kościół, sklep.
Sklep!
To będą tylko takie do jedzenia.
Pisak! No w tej kurtce. Na pewno nie wolno jeździć w tej koszulce. O, o. Miesnogroblie, czyli cmentarz. Miesnogroblie.
A, podobnie jak na podworka się zjeżdża w dół.
Podobnie, no.
Jo.
Czekaj, zaraz tutaj zjedziesz mu najwyżej. Tylko ostrożnie. <laughs> Ostrożnie, bo od razu ze skarpy w dół.
Tu oczywiście free apartmany z Wi-Fi, ale na dole jest tam ponoć coś tam jest, no.
Co?
Ale podobnie jak u nas.
Na razie bardzo podobnie.
Ale większe.
Ale tu jakiś apartament, jakiś był ten.
Ale też tutaj byś nie pochodził.
Wydaje mi się, że tam chyba jest drugi zjazd gdzieś jeszcze.
Bo też pod górę wszędzie.
Papryka.
Mhm.
Co to jest papryka? Wiem. Ale czerwona. Co się stało z Michałem? Papryka.
Ziemniaki.
Z Michałem.
Ziemniaki.
Tu chyba, bo tam nie pojedziesz dalej, bo jest zakaz.
No tam nie.
Znaczy nie ma nic dalej. Uuu.
Nieźle. Tego się nie spodziewałem.
No nieźle w dół. Ale dużo dalej się jedzie niż u nas, nie? Zobacz, ile drzew musi tam zjechać, no. Ile drzew z tymi oliwkami tutaj jest.
Mhm.
Pełno oliwek wszędzie. O nie, Boże, teraz na dół? No na dół.
Perla?
Perla Blue. <coughs> Studenat.
O, jest studenac, bardzo dobrze.
Perła blue? I ta niebieska perła.
<laughs> Mają tutaj studenaca.
Jest niebieska, jest niebieska perla.
No perła blue.
O, tu też granaty rosną.
Granaty?
I jeszcze dalej, możemy jechać.
Ja nigdy widziałem,
Granat.
Ale to jest...
że granat na drzewach rosną.
No dobra, myślałem, że kierunkowo, ale nie.
Tak, takie głowy rosną granatów na tak.
Tu jest port.
No, na głowy, tak.
Nie.
Nie.
Jesteśmy w miejscowości Pisak. To jest kawałeczek też od naszej miejscowości. Zaraz kolejna, troszeczkę większa miejscowość. Są oczywiście piękne plaże, zaraz się na którejś rozbijemy. Przepiękne widoki, przepiękne kamienice, takie domki z tymi zielonymi okiennicami. To tutaj jest standard. Ale zobaczcie, jakie piękne plaże, czyściutkie. Woda po prostu krystalicznie turkusowa, krystalicznie czysta. Więc zaraz się rozbijemy zaraz właśnie się rozbijemy na którejś z plaż.
I tutaj właśnie jeszcze przeczytaliśmy sobie menu i mają to wszystko, co chcemy zjeść, czyli dzisiaj będziemy jeść czarny ryż, black risotto, będziemy jeść mule albo jeszcze kalmary. Zobaczymy, na co będziemy mieli za te kilka godzin na plaży ochotę. Więc tutaj to wszystko mają. Piękna restauracja, więc na pewno sobie tutaj zjemy. A teraz idziemy plażować. Zobaczcie, jakie drzewa.
Tą szynkę. Ten przebiegł.
A tu jest zejście jeszcze, zobacz.
No to oglądaj.
Tak, sobie.
Co?
Ja mówię, że tu też jest zejście, nie?
No chodźmy tu. Jak to tu?
Tam było fajnie, po drugiej stronie.
Tam, no, po drugiej stronie.
Nie będziemy tutaj po tych schodach chodzić.
Mhm.
Chyba.
Myślę, że przez parę godzin tu wszystko pooglądamy. Smarowanie masz?
Mam. Tutaj będziemy sobie jeść później. Tutaj właśnie czytaliśmy ten jadłospis i tutaj jest wszystko to, co chcemy.
A, mamo, to chyba coli.
Restauracyjka wygląda ślicznie.
To chyba coli. Ja tak słyszę.
Coli? Nie wiem, co to jest.
Dotknij tę końcówkę.
Nie, no jakaś... Nie wiem.
Końcówkę dotknij.
No bo to takie ostre ma końce, no.
No.
O, drzewko oliwne sobie rośnie. O, ślicznie tu jest.
A zobacz, tu jest drugi sklep, widzisz?
Ale ładnie, jak tu jest ładnie, Boże. Jak tu jest ładnie, zobacz, tu takie sieci rozłożone.
No, o, ładnie.
Ale nie łódka Milka, patrz.
Mhm.
To dla mnie.
Łódka Milka, tato.
Mamy czemu? Może tam jest wylany Milka.
To była łódka dla...
Tu jest taki malutki porcik. Idziemy plażować.
Patrz, mami.
Najtrudniej jest brzuch zamoczyć, nie?
No, to jest zawsze najtrudniej.
No.
Właśnie niełatwo, ale...
Idę.
O Boże, ale... O Boże.
Też mi trochę zimno, ale żyję.
To ugnieść, a...
Znaczy w nogi mam.
No.
Co, zimno?
A ja już zamoczyłam kolana. O Boże, nie, bo ja się nie... Michał, jak wyglądam?
Ten występ, tam są tysiące ryb, nie setki, tylko tysiące. Tam potem występ.
<laughs>
Ogród w wodzie.
Juuu.
<laughs> Mhm.
Tam Michaś płynie. Tam jest, no. Piękne te góry.
No.
Każda dalej i każdą widać słabiej.
Szkoda, że to jest ostatni odcinek z Chorwacji.
Jeszcze jutro będzie odcinek z Chorwacji.
No, ale...
Jeszcze jutro. Jutro wyjeżdżamy z naszego...
Jutro drogi.
Jutro Trogir, tak, jutro wyjeżdżamy z naszego apartamentu.
No, jutro już jedziemy.
Jedziemy do granicy Chorwacji, zwiedzimy jeszcze Trogir, jeszcze w tym miasteczku nie byliśmy.
I potem już Klop.
<laughs>
Jedziemy.
Nina mówi, a później już klops. I jeszcze będziemy w jednym apartamencie spać w Chorwacji, a później już jedziemy do Polski.
Mhm. Szkoda.
Ale wrócimy tu za rok. Nie dokładnie w to samo miejsce, ale do Chorwacji wracamy na 100%. Nie?
Mhm. Myślę, że to szybko zleci.
Też mam taką <laughs> nadzieję. Też mam taką nadzieję, Ninuśka.
To jest fajne włosy.
Musimy przetrwać, słuchaj, jesień, zimę. Jesień może jakoś przetrwamy, bo będą grzybki, będą grzybobrania. Najgorzej będzie przetrwać styczeń, luty, marzec.
Czyli?
No takie zimne miesiące, gdzie się nic nie dzieje. A już później kwiecień, maj, to już będzie okej.
No, bo w zimie, bo zima jest najdłuższa.
I nie ma co robić, jest zimno.
No, ciągle.
No.
Trzeba długo czekać, żeby zima minęła.
No.
Ale potem już wakacje.
Michaś płynie. Michaś.
Mieczniki! Ryby miecze!
Były ryby miecze?
Przejdź się nawet pieszo i tam wejdź przy tym pomoście.
Tam są ryby miecze!
Wiem, widziałem wszystko.
Tylko żeby mnie nie pobiły.
Michał, przejdź się kawałek plażą i tam wpłyń.
Te nogi mieć u góry.
Bo tam jest 10 razy więcej ryb.
No, czekaj, babcia pójdzie odłożyć kamerkę.
Zobacz się to.
Ja poczekam na brzeżku.
Zobacz ją. Patrz, te ryby jeszcze. Chcesz?
Nie.
To jest ryż, bo oni do zupy rybnej dodają ryż.
A ja, to jest ryż. Ale ryba też jest ryż.
No. I gotują tą zupę chyba z głów, nie?
Mhm.
Jak to chyba smakuje?
Ryby. I podają z ryżem.
Z głów ryby.
Mhm. No wszyscy całą resztę zjadają, a zupę gotują na głowach. Rybną juchę.
Ja teraz zjadłem kostkę lodu i się schłodziłem, nie?
<laughs>
Bo ja lubię kostki lodu.
Nic się nie bałem.
Trzeba smak, trzeba...
To on tu coś jeszcze mam, nie wiem co.
Coś zielonego.
Nie no to.
Nie wiem.
Kawałek ośmiornicy? Chyba tak.
Gorące!
No, ośmiornica też to ma.
Przyszło nasze jedzonko.
To jest ośmiornica.
Dzieci wcinają pizzę. Ja mam moje kalmary ugrillowane. Zaraz się z Michałkiem podzielę kalmarami.
No.
I tu jest czarny risotto.
Z ośmiornicą.
Czarny ryż.
Czarne risotto z ośmiornicą.
Z ośmiornicą.
I dlatego jest takie czarne, bo tutaj jest dodana sepia z ośmiornicy. Wszystko pachnie ślicznie. Więc jemy.
Trochę tak jak grzyb.
Jest to dobre?
Mhm. Ja z ośmiornicą. O.
Słodki?
Dobra, jak miał porównać smak, to grzybowe.
Wygląda, jakbyśmy płynęli. A serio, wygląda, jakbyśmy płynęli.
Sama ośmiornica.
Mm.
Michał, chodź, ośmiorniczki sobie pojesz.
Ej, wygląda, jakbyśmy...
Chodź, no.
Ja? Okej. Okay. Wygląda, jakbyśmy płynęli, wiesz?
No wiem.
Dobra.
Smakuje jak ośmiornica, super.
Mhm.
Fajne, takie kremowe, nie?
Aha.
Sama ośmiornica.
Sama ośmiornica, nie? Zobaczymy, jak moje kalmary.
Jako te śmiesznie są tak poustawiane tutaj.
Drewniana młodsza niż te ostatnie, co jedliśmy.
A gdzie się... Musiałaś mnie oblać
No.
Nie, nie.
fantą?
Postawiłam to.
No to mnie oblałaś.
Co się stało?
Ja nie oblałaś mnie.
Jak to się stało?
Wody.
<laughs> Naleśniki z lodami.
I co, dobre? Mogę dać jedno Michałowi?
To jest najlepsza czekolada po prostu.
Michał. Am.
Zimne.